Inni zawsze wiedzą co, jak, dlaczego, gdzie i kto, komu wziąć, a komu dać, a ja nigdy mać. Dzień dobry, kochani, tu trener Krzysio, kłaniam się. Zgodnie z zapowiedzią sprzed tygodnia, dzisiaj uraczę was dogłębną recenzją i analizą butów na sprężynach. Proszę bardzo, jest ta popularna łyżewka. Buciki prezentują się następująco, czyli to jest but pomarańczowy, tak to się od razu rzuca w oczy. I tu od razu nie możemy pominąć faktu, że duża konsekwencja kolorystyczna, tak, bo but pomarańczowy, pudełko pomarańczowe, tak, a na dodatek sznurówki też pomarańcz. Widzimy tutaj taką konsekwencję chromatyczną, też jakiś ukłon pewnie w stronę holenderskich biegaczy. Jakim testom poddałem buty? Przez cały tydzień chodziłem w nich non-stop. Chodziłem, spałem, nawet wziąłem prysznic, tak? Gotowałem, odkurzałem, codzienne roboty, wszystko w tym oto obuwiu. Do piwnicy po ziemniaki zszedłem też, jak najbardziej. Testowany w różnych warunkach, często trudnych, nie ukrywajmy. Na kwadracie nie jest kolorowo, bywa niebezpiecznie. Skoro już zacząłem mówić o sznurówkach, to w zasadzie w tym oto modelu te sznurówki są zbędne. Można je swobodnie wyciągnąć, jak najbardziej, wyjąć je wszystkie. No jednak je powsadzam, bo ciężko je wyjąć. To powsadzam je, dobra. Ale mogłoby ich nie być. Mogłoby. Cholewka tworzy tutaj efekt skarpety i to takiej mocno przylegającej do stopy. W zasadzie wiązać nie trzeba. Nie trzeba. Fantastyczne dopasowanie, żadne okruchy z chleba, kawałki schabowego podczas rozbijania, nic tutaj mi nie wpadnie między but a stopę, bo to jest wszystko bardzo szczelne. Chciałbym teraz zwrócić uwagę na podeszwę zewnętrzną, którą widzimy w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli na śródstopiu mamy czerń, natomiast pod piętą ta podeszwa zewnętrzna jest żółta. Bardzo ważne rozróżnienie. Mogę potwierdzić, że podeszwa zarówno czarna, jak i żółta jest nieścieralna. Próbowałem zetrzeć tłustą plamę ze ściany i nie zeszła. Nie, nic się nie starło. Jak najbardziej podeszwa nieścieralna. Serce buta, czyli podeszwa wewnętrzna, została tutaj otworzona z pianki. Pianka jest biała, łatwo poznać, oraz z tej oto poduszki powietrznej, poduszka żółta, taka zielonkawa trochę może zielonkawa. To oto fantastyczne połączenie gwarantuje nam ogromny zwrot energii. Ja nawet pokusiłem się dzisiaj wysłać zdjęcie butów do mojego dostawcy prądu, żeby mi zwrot zrobił za prąd. No mam nadzieję, że pozytywnie mi ten wniosek rozpatrzą i tam zawsze te parę stówek do przodu będzie.
To, co wszystkich podnieca, to odbicie w tych butach na sprężynach, jakie jest? Czy można się z tego naprawdę porządnie wybić i te parę centymetrów ten krok wydłużyć? Czy można? Oczywiście odpowiadam, można. A ostatnio podczas sporządzania kolacji wybiłem się z tych butów i wylądowałem od razu na klopie. Z kuchni jaka fantastyczna, szybka teleportacja do łazienki. I teraz do końca nie wiem, czy mam to przypisywać tej oto fantastycznej podeszwie z poduszką gazową, czy może po prostu trochę przesadziłem z ładowaniem białeczka i dlatego mnie tak przeczyściło. <laughs> W ramach swoich szerokich testów postanowiłem sprawdzać, czy buty są hydrofobowe. Nurkowałem w wannie, ale też brałem prysznic na stojaka. Niestety, ale cholewka nie jest hydrofobowa. Nie, przemaka strasznie. W laciu mokro strasznie, czyli na deszczowe dni jakoś bym tego nie rekomendował. No nie ma mojej rekomendacji, raczej na jak jest sucho, cieplutko, wtedy można w tym poginać. Buty bardzo stabilne. To muszę podkreślić, rzeczywiście tutaj nie mam żadnych uwag, jeżeli chodzi o stabilizację. Siekałem w nich kapustę na bigos. To było pół godziny solidnej roboty i stabilnie czułem się na nogach. Żadnych drgań, żadnych odchyleń. To jest obiektywna recenzja, więc ja się tutaj nie boję trudnych tematów poruszać. I dlatego niestety minus. Wkładka. Wkładka nie jest wyciągalna. Nie. Po prostu przymocowana to chyba na super glue czy na gwoździe, nie wiem, ale trzyma się straszliwie. Jakby tutaj wyprać w praleczce, to też wtedy można taką wkładeczkę wyciągnąć i sobie na klamerkę powiesić, ładnie by wyschła, tak? A teraz nie ma takiej możliwości. Niewyjmowalny element. No to widzimy, czy już nam się zbiera trochę minusów, bo sznurówki bardzo ciężko się wyciąga. Wkładka nie da się wyciągnąć. Poduszkę chciałem się wyspać na tej poduszce, sprawdzić, czy się da. Nie da się wyciągnąć. Także bardzo słabe to są możliwości, jeżeli chodzi o ewentualny demontaż. Podeszwa gruba. Tej pianki załadowali tutaj od serduszka. Widać, że to nie było produkowane gdzieś w Krakowie, gdzieś w Poznaniu, gdzie te centusie są i lubią przyoszczędzić. Tylko to było na bogato, na bogato. Dwa palce, a nawet może i trzy bym zmieścił. Tak. Pianki na trzy palce. No i to jest konkretna robota, konkretna. W tym Oregonie, w tym Eugene, tej pianki mają, widzę, że tam pochowaną po magazynach i tu wciskają jak trzeba. To nie jest oszczędzanie na kliencie. Jeżeli chodzi o użytkowanie w nocy, bardzo dobrze, bardzo dobrze się sprawdziły. W końcu mogłem też trochę się obronić przed moją szanowną małżonką, która lubi mi tam kopa posłać, a ja z takiego lacia, jaki posłałem raz, to już więcej mnie nie zaczepiała. Do spania jak najbardziej też rekomenduję. No i to już jest pomarańczowy, to jest widoczne z daleka, tak? Ona już z daleka widziała, że kopniak nadciąga, czyli nie była potem marudzenia, że z zaskoczenia oberwała czy coś. To był sygnalizowany kick, bo to zawsze ja tam zbieram, mi tam z łokcia przypierdzieli. Tu miałem przynajmniej szansę się troszeczkę obronić, zrewanżować takim malutkim, sympatycznym, oczywiście sympatycznym kuksańcem.
No to jest łyżwa, tak? To nie są tanie rzeczy. Ja na szczęście po pierwsze załapałem się na promocję, taką zimową wyprzedaż, więc już te kilka stówek w dół, a resztę ceny udało mi się sfinansować dzięki wsparciu moich przyjaciół. Tutaj szczególne podziękowania chciałbym złożyć na ręce Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz zaprzyjaźnionej firmy Provident. Zawsze mogę na nich liczyć, zawsze. Dzięki temu tutaj wsparciu udało mi się takie buty drogą kupna przez internet nabyć. Podsumowując, myślę, że buty warte rozważenia. Jak one się w ogóle nazywają? Chwileczkę, jak wy się nazywacie buty? Nike Air Zoom Tempo Next procent. Warte rozważenia, konsekwencja kolorystyczna, to nie jest naciapane, jednolicie. Wybicie, tak jak wspomniałem, jak wybiłem się w kuchni, tak wylądowałem na kiblu. Naprawdę niesamowita petarda, petarda. Zwrot energii, no to się jeszcze okaże, tak jak już mi odpiszą na mój wniosek o te dofinansowanie do prądu, czy coś będzie z tych butów, czy będzie zwrot energii, czy nie, to jeszcze zobaczę, ale jestem dobrej myśli. No i cena myślę, że też przyzwoita. Jeżeli napiszecie do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, że potrzebujecie jakieś dofinansowanie do swojego hobby, jeżeli napiszecie do Providenta, że potrzebujecie te kilkaset złotych pożyczyć na duży procent, myślę, że nie będzie problemu. Jak najbardziej te pieniądze są do wzięcia, można opłacić taki bucik i cieszyć się radością użytkowania. Oczywiście w planach mam też trochę w tych butach pobiegać, ale to jest melodia raczej przyszłości. Czekam na wiosnę, czekam na lata, jak będzie sucho i wtedy sobie trochę trener Krzysio w nich pobryka. Ale nie wiem, czy będę mógł coś więcej powiedzieć, bo jednak ten tydzień chodzenia w nich naprawdę dał mi już pełen obraz, z czym ja mam tutaj do czynienia. No dobrze, kochani, myślę, że recenzja zadowoli najbardziej wymagającego użytkownika butów biegowych. Już szybciutko zdradzam, co wam zaserwuję, czym was posilę w następnym, bogatym w edukację odcinku. Przyszły czwartek mam zamiar troszeczkę uchylić rąbka tajemnicy, jak my w Krzysio Team trenujemy, tak? Ja się nie boję powiedzieć, jakie interwały, na jakich przerwach, na jakim kwasie, czy mierzymy pod pachą ten kwas, czy per rectum, tak? Nie boję się o tym mówić. Zdradzę plany treningowe Haliny i Robsonka, tak żebyście mieli pełen ogląd, jak u mnie kobiety trenują, jak mężczyźni, jak te moje, takie naprawdę to są moje eksportowe kobyły. Eksportowe. To nie są jacyś biegacze z przypadku, jak oni reagują na bodźce, jak się adaptują, jak po prostu zapierniczają u mnie, tak? Niech konkurencja kopiuje te moje plany, nie mam z tym najmniejszego problemu, bo po prostu nie ujadą na nich. Tylko se krzywdę zrobią. Ale to już ich strata, ich sprawa. Trzymajcie się cieplutko, wypłukujcie jak trzeba, no i see you later. La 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 la. Wszystko prostsze, gdy się śpiewa i gro. No i kuźwa, koczek jak marzenie. Samuraj kuźwa.